Dobra, hej, widzowie, part 2 z grania w Roblox. Gramy w obby bez skakania. Więc no, idziemy w tą stronę, chłopie. A, okej, dzięki. Dobra, czekajcie, mogę tędy przejść? Super. A, dobra, dobra. <laughs> Można tędy przechodzić. Jakby. O nie, tylko nie. No, dobra, dobra. Ui, mogę zrobić? Ui, ui. Dobra, idziemy tu. A tu też można tak? Aha. No. O Jezu, ja się wspinam po... No nie powiem czym. Tu są wszystkie chyba dobre. Tutaj nawet mogę po tym, jednak nie mogę przejść po tym. Będzie oczywiście part 3. Hop, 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 hop. Ojeju. Ojej. Dobra.